Proszę o następną grę. Yy, halo, reżyser. <laughs> Tę grę, tę grę znamy już i, i wiemy, czym to pachnie. Nie miało być dzisiaj tej gry, proszę Państwa. Halo, reżyserka. Słucham, że jak się pojawiła na ekranie, to już musi zostać. Bardzo proszę o kolejną zagadkę. Reżyserka, nie śpimy. Wiem, że to jest piątek, ale co takiego? Słuchajcie, wy już przesadzacie troszeczkę. Przecież nasi gracze się wyspecjalizowali. Są w stanie rozwiązać nawet najtrudniejszą zagadkę szybko. Dlaczego nie byliście przygotowani na to? Yy, proszę Państwa, musimy chwileczkę poczekać. Yy, bo reżyserka przygotowuje szybciutko zagadkę. Szukałem zagadki, ja nie wiem dlaczego ta, e, takie, takie, e, ale ta już była. Ta już była zagadka. Jak to to jest inna? Przecież widzę, że to jest kawa. I co? Czy... Proszę Państwa. Dobrze, wydarzyło się coś, no, co nie powinno się wydarzać, naprawdę. No ale wydarza się, jak widać czasami. Reżyser był tak mocno przekonany, że poprzednia zagadka nie zostanie rozwiązana. Jakieś mają takie przekonanie, że ta zagadka jest po prostu tak trudna, że Państwo sobie z nią no, nie poradzicie. W każdym razie na pewno nie tak szybko, jak się udało. W związku z tym nie przygotował kolejnej zagadki. Czy udało się dodzwonić do grafika? Reżyserka, nie milczcie mi tam, tylko powiedzcie, bo ja sama wiem, że jest troszeczkę nerwowo, także już mnie nie denerwujcie bardziej. Czy udało wam się dodzwonić do grafika, który robił tę zagadkę? Nie, nie udało się w dalszym ciągu? No to gratuluję. To znaczy co? Czyli jest szansa, że mamy zagadkę, która w ogóle nie ma rozwiązania? No, powiem szczerze, że troszeczkę tutaj chyba przegięliście.
Halo, halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam pana, jak panu na imię?
Jerzy.
Panie Jerzy, jakie słowo pan dopasuje do naszej zabawy?
Gnu.
Knu, knu. I chyba tutaj musieliśmy tak pokombinować. Przez G chyba nawet jest gnu chyba, prawda? Tak mi się wydaje, czy przez K? Przez G, poproszę reżyser, przez G, przez G, zgadza się. To jest przez G. No właśnie i chyba tak musieliśmy tu pokombinować, proszę bardzo.
Halo?
Dzień dobry. Jakie może być jeszcze zwierzę?
Żubr.
Żubr, dobrze, sto złotych za żubra. Żubrze, zróbrze coś tam. Co był jakiś taki wierszyk. Żubr, tak się pisze? Tak się pisze żubra?
Dobrze. Nie? O nie, Polaszka, to muszę to zniszczyć, żeby nikt nie widział. <laughs> Jak mnie mój syn o, o, zobaczył, którego gnębię dyktandami, to będę miała. Halo?
Tak?
Proszę pana, tylko proszę jakieś takie łatwe zwierzę do zapisania. Proszę podać hasło.
Tuż!
Struś! Dobrze, sto złotych. Struś, dobrze. Jejku, aż się zaczerwieniłam, dlatego tak stoję tyłem do was teraz.
Witaj, jakie masz słowo?
Brukew.
Jak?
Brukew.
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 Mm, brukiew, nie, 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 ale stówka jak najbardziej. Stówka jak najbardziej. Hmm?
Halo, halo. Halo, halo.
Halo?
Witam pana. Jak, jakie to będzie rozwiązanie?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Żaklowanie.
Jeszcze raz?
Żaklowanie.
Żaklowanie?
Tak.
Ża... A co to oznacza? Żaklowanie.
Żachiel.
<laughs> No nie, takie słowo to nie, słuchajcie. Nie wymyślajcie słów.
Halo, halo, dzień dobry. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam panią na antenie. Jak pani na imię?
Y, y, kawa.
No troszkę.
Myślę, że smok jest ładniejszy.
No bez przesady.
I czwórka, Magda.
Chociaż poziałbym troszkę ogniem.
Agnieszka oczywiście. Coś mi Magda mocno w pamięci została i ciągle do Agi mówię Magda.
Hej,
Ale okej, pamiętam, Agnieszka gra w tym momencie.
Daj czwóreczkę, nazbieramy troszeczkę. Ładny rym powiedziałem.
Czwórka, Magda!
Czwórka!
Agnieszka!
Halo, halo, dzień dobry. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam pana na antenie. Jak panu na imię?
Dzień dobry.
Witam na antenie. Z kim rozmawiam?
Dzień dobry.
Proszę rozwiązanie.
Piotrek.
Panie Piotrku, proszę rozwiązanie.
Piotrek.
Dzień dobry. Jaką masz odpowiedź?
No kobieta.
O, a gdzie masz te? No taka kobieta przez D to taka słaba ta kobieta. Patrząc na to, że Rosja już się tu pojawiła i że litery nie mogą się w pionowych kolumnach pojawiać, nie będzie łatwo. Naprawdę nie będzie łatwo. I sporo jest państw, które kończą się na A i tu już jest poważny problem. Na przykład L Liban, L I B A N. Liban mógłby być, ale jest A na końcu, już nie może być Liban.
Naprawdę nie. Wiecie, jak są takie podręczniki dla dzieci i tam są obrazki, e, rzeczy, które się zaczynają literą, której się dzieci uczą. We wszystkich podręcznikach. Wszystkie inne litery się zmieniają, ale we wszystkich podręcznikach jest ekran. Wiecie dlaczego? Ojej, co ja, co, czy ja coś ten? Nie tutaj ten? Aha.
Dzień dobry. Halo? Trzy.
Dzień dobry.
Och, jest pani, bardzo się cieszę. Jakie miasto?
Tczew.
Jeszcze raz.
T trzy E W. Niedaleko Gdańska.
Tczew, tak? Dobrze już słyszałam?
Tak.
To sprawdzam.
Tak. T trzy E W.
Fantastycznie. czterysta złotych wędruje do pani. Bardzo, bardzo serdecznie gratuluję. Czyli kolejny etap pokonany i zapisuję. Brawo, bardzo dobrze, udało się. Czyli słuchajcie, kolejny etap. W tym momencie jest to czwarty etap. Wyraźnie wszystko, abyście widzieli. Ty, yy, o, tak. T, C, tutaj, Z. W ten sposób. I teraz wszystko jasne.